Drużyn mamy szesnaście. Wszystkie drużyny zostały w sumie stworzone dość niedawno i nie są to żadne profesjonalne drużyny albo kluby. Grają tam najczęściej nasi koledzy albo ogólnie bardzo młode osoby od czternastego roku życia do maksymalnie dwudziestego pierwszego. Wszystkie mecze rozgrywamy na boisku w Strudze obecnie oraz też jeden mecz będzie rozgrywany w Dziećmorowicach. No i też ogólnie nie tylko drużyny wszystkie pochodzą z Wałbrzycha, na przykład mieliśmy jedną drużynę w, z Świebodzic, kolejną też z Dziećmorowic oraz też z Głuszycy. No i ogólnie takim celem tego całego turnieju jest, żeby coś fajnego po prostu zrobić, żeby była okazja pograć w takim turnieju, żeby młodzież po prostu w Wałbrzychu miała też co zrobić. Każdy może przyjść na mecz, każdy może też się zgłosić do drużyny, jeśli oczywiście jest miejsce, ponieważ zainteresowanie jest bardzo duże i myślę, że każdy klub no, bardzo dużo zgłoszeń po prostu dostał. I co mogę jeszcze powiedzieć? No naprawdę fajna z tego inicjatywa wyszła, która się zaczęła w sumie tak naprawdę od tego, że ja tutaj z swoimi kolegami grałem w FIFA i tam sobie założyliśmy klub taki wirtualny, graliśmy sobie razem i później się zaczęło od tego, że gdzieś tam kupiliśmy sobie koszulki z własnymi nazwami, aż w końcu to się tak przekształciło, że zaczęliśmy grać na Podzamczu, na boisku przy szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden, gdzie tam, tam no jest po prostu Orlik. No i w końcu aż tak to się rozwinęło, że mamy teraz cały pełny skład, mamy też rezerwowych. Umówiliśmy gdzieś tam się na sparring z chłopakami z Głuszycy i właśnie po tym meczu no takie bardzo duże zainteresowanie, bo zaczęło bardzo dużo klubów powstawać, aż w końcu zdecydowaliśmy, że stworzymy właśnie taki turniej. No i jak na razie wszystko idzie ok, były gdzieś tam jakieś drobne incydenty, ale myślę, że turniej zostanie bez problemu skończony. Ogólnie nie ma jakiejś przewidywanej nagrody, raczej to jest wszystko dla zabawy, być może gdzieś tam jakaś mała nagroda będzie wręczona, albo jeśli uda się nam gdzieś tam załatwić, to być może będzie jakaś nagroda od sponsora. Na razie jeszcze nad tym pracujemy. No i chyba tyle myślę, że miałbym do powiedzenia.
A któraś z gmin wyraziła jakieś zainteresowanie, żeby was wesprzeć? Bo wiadomo, to też nie jest tanie, żeby jeździć sobie po wszystkich miejscowościach.
Jak na razie nie i też nie pisaliśmy o to. No czasami jest gdzieś tam problem z transportem niektórych zawodników, ale my tutaj na szczęście jakoś to załatwiamy, bo są autobusy w sumie z Wałbrzycha też do Strugi, gdzieś tam chyba trzy autobusy dziennie, więc to też nam pozwala akurat, że są w takich godzinach, że możemy dojechać, albo gdzieś tam też Składamy się na taksówki albo któryś z zawodników ma auto i po prostu jedziemy wszyscy razem.
Okej. To proszę jeszcze powiedzieć, gdzie można się dowiedzieć o waszych spotkaniach, o tych wszystkich meczach? Czy jest jakaś tabela gdzieś opublikowana?
Wszystkie mecze i wyniki, ogólnie wszystkie informacje są na Instagramie pod nazwą Wałbrzyskie Champions League.